Wszyscy od rana zadają sobie tylko jedno pytanie: Hamilton czy Verstappen? Verstappen czy Hamilton? Ten pojedynek przedstawiany jest jako starcie dwóch wielkich kierowców. Nie dajcie się oszukać. To jest też starcie dwóch gigantycznych zespołów. Christian Horner prowokuje, podgrzewa, mówi: Mercedes jak ognia, boi się przegrać z zespołem, który produkuje napoje z bąbelkami. Powiedziałem w piątek, że podejdę do tego weekendu wyścigowego jak do każdego innego. Więc spróbujmy przewidzieć, co może się dzisiaj wydarzyć. Od wczoraj sytuacja trochę się zmieniła. Zmieniła się dlatego, że Pirelli zmieniło rekomendacje co do strategii na ten wyścig. Jeszcze wczoraj czerwona opona wydawała się nie najlepszym rozwiązaniem. Dzisiaj Pirelli mówi, że jest równie szybka i możliwa do przejechania jak ta strategia z pośrednią i twardą. Czy Max Verstappen będzie taką myszą dla Lewisa Hamiltona, który będzie dzisiaj gonił? Przekonamy się, Lewis na pewno nie odpuści. Pamiętajmy, że mamy do czynienia z siedmiokrotnym mistrzem świata, mamy do czynienia z zespołem, który wielokrotnie podnosił się z jeszcze większych problemów i dzisiaj właśnie tego od Mercedesa oczekuję. Na pewno nie złożą broni, na pewno będą mieli coś w zanadrzu. Czy Red Bull się utrzyma, czy Red Bull na tej ryzykownej strategii dojedzie do mety? O tym wszystkim przekonamy się na, za niespełna trzy godziny. Ten wyścig na pewno będzie pełny emocji, ten wyścig przejdzie do historii. Bądźmy świadkami tej historii, cieszmy się tym, co przed nami, niezależnie od tego, czy jesteśmy w teamie Verstappena, czy w teamie Hamiltona. Ja dzisiaj jestem w zespole Formuły jeden, w zespole wielkich emocji i na to liczę. Trzymajcie się i do zobaczenia później.